Kate Middleton w spódnicy z sieciówki i w butach obcasie ściga się z Williamem na rowerze stacjonarnym, zdjęcia. W ostatnim czasie brytyjska rodzina królewska regularnie musiała mierzyć się z kolejnymi medialnymi aferami związanymi z wyznaniami ksiecia Harry'ego i jego żony oraz skandalem z udziałem ksiecia Andrzeja. Na szczęście na straży dobrej prasy monarchii wciąż niezmiennie stoja książę William i Kate Middleton. Małżonkowie od lat ciesza się ogromna popularnością wśród poddanych, a każde ich publiczne wyjście jest szeroko komentowane przez media. Duża w tym zasługa księżnej Walii, której charyzma oraz świetne wyczucie stylu nieustannie zachwycają brytyjskie tabloidy. Aktualnie książę William i Kate Middleton przebywają w południowej Walii. We wtorek księżeca para odwiedziła ośrodek odwykowy nieopodal Pontyclun, w którym obecnie powstaje ogród terapeutyczny i na miejscu dowiedziała się, jak wygląda tamtejsza terapia leczenia uzależnień. Następnie małżonkowie zawitali do Aberavon Leisure and Fitness Centre w Port Talbot. Tym razem książę i księżna Walii pogawędzili z członkami lokalnej społeczności o wpływie aktywności fizycznej na zdrowie psychiczne. Para miała też okazję osobiście wypróbować dostępne w centrum sprzęty sportowe. W pewnym momencie William i Kate wskoczyli bowiem na rowery stacjonarne i wzięli udział w treningu z pozostałymi zgromadzonymi. Wygląda na to, że Kate mogła pochwalić się lepszymi wynikami. Jak donosi Daily Mail. Księżnej udało się pokonać męża, za co otrzymała nawet mini trofeum. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Warto dodać, że Kate Middleton pedalowała w stylizacji, która nie została raczej stworzona do sportowych aktywności. Tego dnia księżna Walii miała na sobie biały golf oraz spódnicę w pepitkę pochodzącą z kolekcji znanej sieciówki, za które należy zapłacić około dwadzieścia funtów, czyli nieco ponad sto złotych. Prosty i elegancki look Middleton uzupełniła kozakami na obcasie. Poręczna torebka oraz delikatna biżuteria, na zewnątrz narzuciła zaś na siebie klasyczny płaszcz. Księżna postawiła także na naturalny makijaż oraz prosta fryzurę. Zobaczcie, jak elegancka Kate Middleton pedaluje u boku Williama i odwiedza walijski ośrodek odwykowy.